Witam Was na pasiece wieczorową porą. Pracę zaplanowane na dzisiaj wykonałem. Miałem to wszystko nagrywać, ale jednak okazało się, że w teorii to wszystko fajnie, prosto wygląda, a w praktyce jest troszkę, jest troszkę trudniej. Także zacząłem to nagrywać, ale bardzo dużo czasu mi to zajęło, bo chyba z trzy godziny. Zanim ogarnąłem te wszystkie ule i te prace, które sobie zaplanowałem, więc stwierdziłem, że nie będę tego nagrywał, a po prostu wam, wam opowiem, co i jak na pasiece zrobiłem. No, taką najważniejszą pracą, która była wykonana dzisiaj, to było wybranie miodu z tych dwóch uli. W tym ulu było najwięcej, najwięcej miodu i, i wybrane zostały dwie te połówkowe nadstawki. Sprawdziłem, czy, czy jest, dokładnie przeszukałem gniazdo, czy jest matka. No matki nie znalazłem w tym ulu, więc coś tutaj się wydarzyło takiego, że matka, matka zginęła. Prawdopodobnie zginęła. Z tamtego pierwszego ula wziąłem jedną ramkę z czerwiem, takim młodym, jeszcze nie zasklepionym, i podałem pszczołom. Także no zobaczymy, jak, jak będą ciągnąć mateczniki. To będzie oznaczało, że, że tej matki na pewno w ulu nie ma i prawdopodobnie jeszcze, jeszcze dokupię im matkę taką unasienioną, tak żeby no spróbować uratować tą rodzinkę, bo tak jak mówię, no ta rodzinka była moją e, rodzinką najsilniejszą. W tym ulu też było trochę miodu, e, ale nie wybierałem tego wszystkiego miodu z tego ula, tylko część miodu właśnie dałem do gniazda tym, bo jak wybrałem im, żeby też miały, miały jakiś zapas e, pokarmu. I tak. W tym ulu czerw jest na różnym stopniu wygryzienia się, także matka na pewno jest, choć nie jest już ta matka z tamtego roku. E, prawdopodobnie się w tym ulu pszczoły, pszczoły wyroiły i, i, i jest nowa matka, ale matka czerwi, także, także jest, jest ok pod tym względem. Sprawdziłem też pokarm w, w odkładzie. Pokarmu troszkę było, ale podałem im ramkę z miodem z tego ula. Takim jeszcze nie zasklepionym, więc, więc pokarm będą mieć na, na kilka dni, a w przyszłym tygodniu też zacznę już, już podkarmiać trochę, trochę rodzinki, nie? W tym ulu natomiast wszystko jest ok, jest czerw, na pewno jest matka. Tutaj to był odkład, to był ul, który, w którym osadziłem rój w tamtym roku, który złapałem.
I, i, i co? No zobaczyłem, wszystko jest ok. Czerw jest, więc zabrałem jedną ramkę z takim właśnie młodym czerwem z tego ula i dałem do tego, do tego ula, gdzie, gdzie nie ma matki. No i zobaczymy, czy, czy pszczoły pociągną tam, yy, tam mateczniki. Jeśli tak, no to, to będę miał pewność wtedy, że tej matki, że tej matki nie ma. Nie ma też ulika weselnego. Ulik weselny połączyłem z tym ulem. Także, także takie prace na pasiece są zrobione. No i co? I czekamy kilka dni i zobaczymy, co, co się, co, co się będzie działo w tym ulu bez matki, nie? No i tak, do tych uli dlatego mają nadstawki, no bo jak od, odwirowałem miód, nadstawki dałem pszczołom z powrotem do osuszenia. Tutaj jest jedna cała, a tu są dwie połówki. I tak to wygląda. A dlaczego to zajęło mi tyle czasu? No po prostu moje, no mój brak doświadczenia w pracy przy pszczołach dał się we znaki. Wziąłem to sobie tam do swojego garażu, te nadstawki z miodem. Pszczoły oczywiście strząsnąłem do, do, do gniazda. No ale pszczoły, część pszczół poleciała za mną. Zaczęła wybierać miód tam koło garażu, więc szybko musiałem zamknąć się w, w garażu takim zamykanym, żeby wziąłem sobie tam miodarkę i, i tam ten miód odwirowałem. Choć tych pszczół tam było e, masakrycznie dużo i <laughs> no nie spodziewałem się, że to tak, <laughs> że to tak wygląda. Na filmach w internecie czy gdzieś, gdzie można, gdzie można zobaczyć jak miodobranie, to przeważnie pszczelarze chwalą się, jak to jest wszystko spokojnie i ogólnie, a <laughs> i w ogóle, a w rzeczywistości jest, jest w tym trochę więcej zabawy i, i, i problemu, no ale udało się, jakieś trzy litry miodu udało się odwirować. Także tak, tak się sytuacja przedstawia, przedstawia na pasiece. Do, w takich najbliższym czasie, co będę chciał e, zrobić na pasiece, na pewno w tym ulu myślę, żeby odymić apiwarolem przeciwko warozie, no bo nie ma czerwiu teraz, więc, e, więc to myślę, że to jest taki dobry czas, a miodu już z niego, e, z tego ula na pewno nie będę wybierał, więc, więc można by to zrobić. Do pozostałych uli podam e, paski z kwasem e, szczawiowym, który też działa przeciwko warozie. W ogóle czym waroza jest? To jest taki pasożyt bytujący na, na pszczołach i osłabiający je bardzo. Dlatego trzeba z nim, z nim walczyć. Są różne metody. Najskuteczniejszym jest właśnie chyba e, odymianie, z tym, że nie można tego robić w, w czasie, kiedy, e, kiedy pszczoły gromadzą miód taki produkcyjny.
Hmm. Także takie plany na, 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 kolejne, na kolejny tydzień. No i na pewno sprawdzamy, co się będzie działo z tym, czy będą ciągłe mateczniki, czy nie. No i prawdopodobnie jeśli te mateczniki yy, pszczoły pociągną, no to, w, yy, to dokupię jeszcze miat, matkę już taką unasienioną i podam, yy, i podam pszczołom, żeby, żeby ratować tą, yy, tą rodzinkę. Więc z takich, z takich informacji, z takich informacji to tyle. Chodźcie, pokażę Wam jeszcze, ile miodu udało się, ile miodu udało się zebrać. No, jesteśmy już w kuchni. Ja nagrywam moją kamerką Insta trzysta sześćdziesiąt Go trzy. Oczywiście poprzedni, poprzednie wejście nagrało się trochę krzywo, bo miałem ją przy magnesowo przyczepioną na ubraniu i była przyczepiona trochę krzywo, nie zauważyłem tego i teraz, teraz oglądając ten filmik <laughs> widzę, że, że nagrało się krzywo, za to wybaczcie. A jesteśmy właśnie w kuchni i mam tutaj swój garczek mojego pierwszego w życiu miodu, który wybrałem dzisiaj właśnie pszczołom. Miód już przecedziłem z tych takich, tak wstępnie z tych takich farfocli, takich różnych rzeczy, które, które się tam w miodzie uzbierały. No i tak to wygląda. Dzisiaj sobie postoi i jutro albo pojutrze przeleję, przeleję miodek do, do słoików i, i, i będzie yy, i będzie mną to mój pierwszy, pierwszy miód. Miód spróbowałem, więc smakuje wyśmienicie, więc jest super. Zobaczcie sami. Tak to wygląda. No super. Z tego to jestem zadowolony. I no dużo doświadczenia mnie to, że tak powiem, nauczyło. No i jeszcze na pewno dużo, dużo nauki przede mną. No teraz, tak jak Wam mówię, będzie okres taki leczenia, leczenia warozy, więc będziemy próbować leczyć. I, i, i no tą jedną rodzinkę odymimy, zobaczymy, jaki będzie, jaki będzie osyp warozy. To wygląda tak, że yy, podpala się taką tabletkę z apiwarolem, wkłada się na dennicę, zamyka szczelnie ul i na piętnaście dwadzieścia minut yy, ten dym wypełnia, yy, wypełnia ul i, i, i zabija właśnie te pasożyty yy, warozy. Postaram się to nagrać, być może uda się nagrać, więc zobaczcie, jak to wygląda. Takie czynności robiłem już przed, przed zimą, też w ulach, więc, więc to myślę, że pójdzie <laughs> mi dość sprawnie. No i tak to, tak to wygląda.
Takie to dzisiaj były pszczelarskie przygody. Ja powoli uciekam na grilla. Życzę Wam dobrego weekendu. Do zobaczenia w następnych filmach. Hej!